Dzień dobry, Bartosz Sawicki, Dom Maklerski TMS Brokers. Na początku nowego rynkowego tygodnia euro PLN znajduje się w okolicach 4,18, natomiast USD PLN kwotowany jest powyżej poziomu 3 zł i 22 groszy. Wydaje się jednak, że biorąc pod uwagę fakt, że kurs USD PLN zbliża się czy też testuje bardzo ważny poziom oporu, czyli poziom 38,2% zniesienia Fibonacciego spadków zapoczątkowanych w zeszłym roku oraz fakt, że oscylator stochastyczny wolny dla interwału tygodniowego sugeruje brak miejsca do wzrostów, a wskaźnik Trendstal sugeruje wygasanie trendu wzrostowego. Możliwa jest krótkoterminowa korekta. Zresztą nie tylko wskaźniki analizy technicznej sugerują taki przebieg notowań, ale również tendencje makroekonomiczne i o charakterze fundamentalnym. W ostatnich kilku tygodniach dolar zyskiwał na wartości wraz z tym, jak dane z amerykańskiej gospodarki coraz silniej odbiegały w górę od rynkowych oczekiwań. Wystarczy tutaj przytoczyć m.in. indeksy ISM, które w obu przypadkach, zarówno dla sektora wytwórczego, jak i dla sektora usługowego, wypadły zdecydowanie powyżej rynkowych oczekiwań i wspięły się na nowe, wielomiesięczne maksima. Warto jednak pamiętać, że koniec ubiegłego tygodnia to słabsze dane z rynku pracy, a dane te przecież noszą najwyższy ciężar gatunkowy. Dlatego też dosyć prawdopodobna jest krótkoterminowa korekta w notowaniach dolara, bowiem w następnych dniach nie będziemy mieli do czynienia ze zbyt dużą liczbą informacji o charakterze makroekonomicznym, które mogłyby podtrzymać przekonanie inwestorów o tym, że amerykańska gospodarka coraz szybciej się rozwija i które mogłyby zanegować swoisty niesmak, który powstał po ubiegłotygodniowych publikacjach danych z rynku pracy. Na rynku innych walut G10 należy odnotować przede wszystkim dynamiczne i bardzo gwałtowne osłabienie funta szterlinga, które właściwie miało charakter skokowy, gdyż odegrało się już na początku notowań na sesji azjatyckiej i było oczywiście wynikiem reakcji uczestników rynku na wyniki ostatnich sondaży i spekulacji dotyczących niechęci Szkotów do tego, by pozostawać w koronie brytyjskiej. Wydaje się nam, że w kolejnych tygodniach funt nadal będzie słaby i będzie, mówiąc kolokwialnie, oddawać umocnienie, które miało miejsce w poprzednich miesiącach i które, przypomnijmy, było bardzo dynamicznym rajdem, właściwie w tym czasie bezprecedensowym w przypadku większości walut G10. Warto w kolejnych dniach zwrócić uwagę przede wszystkim na doniesienia o charakterze geopolitycznym oraz właśnie na dane i informacje dotyczące perspektyw korony brytyjskiej, które będą wyjaśniać, w jaki sposób zachowywać się będzie kurs funta szterlinga do pozostałych najważniejszych walut. Dziękuję za uwagę i życzę udanych inwestycji.